Okej, czas na spotkanie z przeciwnikiem. A cóż to, wygląda jak jakaś kość. Hmm, czy, czy w tym oczodole jest magicyt? Dobra, bierzemy. Dostałem Midgard, Midgard Sormra. Ach, te proste nazwy. Ta, nauczka. Było tylko się co i twoje? Wow, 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 wow. Co to, Yeti? Dosłownie Yeti. Wow. Okej, na początek spróbuję nadużyć jego słabość. Mam nadzieję, że mi się to powiedzie. Au. Jak nie, no to trudno. Tak jak Stray Cat. No super, nie weszło. Eee, dojść do czwórki, dojść do czwórki, dojść do czwórki, dojść do czwórki, dojść do czwórki. A, cztery. Okej. Chciałem. Stop. Co ty masz? Ty masz Lakshmi, więc na razie zmienię podejście. Stop, proszę cię, traf. I pudło! Najgorsze jest to, że ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że on jest podatny na stop. Crash. Coś na to czekałem, gdyż jest to taki dosyć silny atak krytyczny, który zadaje, jak widać, około dwóch tysięcy obrażeń. Aha, Bushido! Te. Może jednak? Nie? Szkoda. No super. Ujej. No serio. Wow! Przyznaję, tego się nie spodziewałem. Okej. A może jednak? Au. Au. Okej. Dosyć tego. Golem. Bo to nie jest nawet już zabawne, <laughs> jak dostaję po osiemset. Ty, ty. Może jednak stop. O super. Co on na siebie rzucił? Green Sherry? Ej. Jego obrona się zwiększyła, magiczna też. I szybkość. I leczenie. Wow. Też chcę sobie zwiększyć leczenie. No. Ten chyba rzeczywiście Protekta dostał. Wow.
Okej. Golem, nie wiem, czy już go kiedykolwiek stosowałem, tworzy ścianę, która absorbuje pewną ilość obrażeń. Zależną od tego, ile punktów życia ma rzucający. W tym przypadku będzie to bodaj tysiąc trzysta dziesięć, tyle ile ma cyan. Aha. To ja se poczekam. Tak. O. Dobrze, że to wszystko w Cyana leci. Albo i nie, dobrze. God damn it. Mam cię serdecznie dosyć, wiesz? Shuriken Fuma! Do boju! dwieście. No, trzysta pięćdziesiąt. Myślałem, że gorzej będzie. Jak już zresztą wspomniałem przy tym dwieście. No, zgadnijcie, kto nie żyje. No nie żyje. Yeah! No super! Dobra, tym razem to już naprawdę zgadnijcie, kto nie żyje. O! Dalej jestem zdumiony, że on wciąż yy, przetrwał. Nie, już żeś mnie nie trafił. Haha. W sumie... Czekaj. No. A golem dalej to wszystko absorbuje. Żeś nie umierać. Czy będzie potrzeba rzucenia shurikenów? Yy, yy, rzucenia flerii? Nie. Yeti został pokonany. <sighs> Jak widać nie było tak trudno, tylko wystarczyło użyć tego nieszczęsnego golema. A wszystko nagle okazało się jakieś dziesięć razy prostsze. Okej, dostałem dziesięć sztuk złota. Jestem twoim szefem, Kupo! Dołącz do nas, Kupo! Mm. Yeti z zamiłowaniem do rytów na kościach. Silniejszy od Gigasa, ale trochę niekontrolowany. Oto nasz Yeti, którego imię brzmi Umaro. O, ja Umaro. Tak, szefie, dołączę. Umaro, nie ma obijania się. O, ja czekam. Wielki latający statek. Okej, dobrze wiedzieć. Aha. Okej. Dobra, ponieważ to nie jest wszystko, co miałem tam do załatwienia, to czekajcie. Zdecydowanie lepiej.
Teraz, kiedy już nie muszę się martwić o nic. Czekaj, tędy się szło tędy. Nie zależy mi zbytnio na poteczkach losowych, głównie dlatego, że chcę w tej chwili się cofnąć na chwilę i się wyleczyć. A potem jeszcze drobną e, sprawę załatwić w kopalniach nasze. Aczkolwiek nie wiem, czy mi się to uda. Oh, nienawidzę tych przeciwników. No zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Okej, zacznijmy od tego, że naprawdę chcę się wyleczyć. A to jest najłatwiej, ponieważ jest kubełek, który służy właśnie do tego. Okej, teraz pół godziny biegania z powrotem. Na szczęście mamy buty do szybszego biegania, więc mogę sobie na to nieco pozwolić. I dobra. Jak widać, talizman Molulu jest naprawdę cholernie przydatny w takiej sytuacji, w jakiej my jesteśmy. Owszem, sprawia to, że nasze postacie będą na nieco niższych poziomach niż powinny być, ale nie żebym się tym jakoś specjalnie przejmował. I tak widzieliście, że nie jest trudno. Tak, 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 tak. Ha, ha, ha. Tędy, tędy, tędy. Ha, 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 ha. Okej, wchodzimy tu. I potem spadam do kopalni. Tak, chcę tutaj spaść. I problem polega na tym, że za cholerę nie pamiętam, gdzie to dokładnie było. Cześć, szedłem w lewo, to teraz pójdę w prawo? Wiem, że to była któraś ze skrzynek, ale żebym ci czasem nie pamiętał, która. O, super, znowu tutaj. Ja właśnie problem w tym, że niezbyt dobrze... No szlak. Niezbyt dobrze pamiętam, która to była ze skrzynek. Jeżeli wejdę i otworzę nie to, co trzeba, bez żadnego przygotowania, to jest po mnie. To chyba ta. No, zaraz do was wrócę.